Elo, elo, trzy dwa zero, z tej strony Mordo Sombrero, wasz człowiek od nawiki, a może i nie wasz, chrzanić to, mój na pewno. No i w każdym bądź razie, jak już widzicie ten mój ryj, to znaczy, że coś się odwaliło, nie?
Lewandowski się przewala, meksykańska fala, mamy karny, będzie brama, a takiego wała. Polak umie strzelać, ale tylko szoty. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, a sorry, to tekst roty.
Klipik wjechał na YouTube'a, nic się nie stało, o naszych kopaczach, tych z orzełkiem, więc jak kochasz piłkę albo jej nienawidzisz, to i tak wbijaj, Siorbaty tam panie takie wersy sadzi, że klękajcie narody.
Goni akcję, już jest zero cztery. Kuszczak, Puszczak Szczęsny, ze szlugiem tnie bajery. Hajto Niemca bije, jak w filmie Tarantino. Problem tylko w tym, że gramy z San Marino. Kontra idzie teraz, a szmaty nie wracają. A ci, co już tam stali, się nagle przewracają. Nie będzie mundialu, bo już pięć do zera. Szpaku o młodzieży, od godziny gdera.